Jak drukować i zamawiać? Najpierw stwórz projekt, który chcesz wydrukować albo zamówić. Jeśli projekt już istnieje, to przejdź do sekcji Wydrukuj, zapisz projekt lub pobierz PDF. Wybierz Dodaj zapisany wcześniej projekt do zamówienia. Wybierz projekt z listy Moje zapisane projekty. Ich baza znajduje się w sekcji Moje projekty i obrazki. Sprawdź, czy wielkość obrazków, materiał, na jakim mają być wydrukowane, i ich ilość się zgadzają. Skorzystaj z funkcji podglądu projektu, aby sprawdzić, czy w projekcie znajdują się wszystkie potrzebne obrazki. Jeśli chcesz drukować samodzielnie, kliknij przycisk Pobierz PDF. Zapisz plik w formacie PDF z obrazkami gotowymi do wydruku na Twoim komputerze. Jeżeli Twoja przeglądarka internetowa nie obsługuje plików PDF, musisz mieć zainstalowany czytnik plików PDF, np. Adobe Reader. Gotowy arkusz z obrazkami możesz wydrukować, a potem zalaminować i wyciąć z niego obrazki. Jeśli chcesz zamówić wydruk u nas i dać pracę dorosłym osobom z autyzmem, kalkulując koszty, weź pod uwagę, że nasze ceny za pojedynczy obrazek spadają, jeśli zamawiasz większe ilości. Pomocny może okazać się kalkulator kosztów znajdujący się pod sekcją Zamówienie. Klikając kolejne progi ilości sztuk, możesz sprawdzić, jakie są koszty wydruku pojedynczego obrazka. Jeśli chcesz, możesz zamówić wydruk kilku projektów naraz w różnych wielkościach, na różnych materiałach. Dodaj je używając przycisku Dodaj wcześniej zapisane projekty do zamówienia. Jeśli wszystko jest w porządku i chcesz zrealizować zamówienie, kliknij przycisk Dodaj do koszyka obok pozycji, które chcesz zamówić. Teraz pozostaje Ci przejść do kasy i zrealizować zamówienie.